Jako rektor odczuwam dumę, że Szkoła Główna Gospodarstwa Wiejskiego w Warszawie dobrze się rozwija. Jest ceniona i szanowana przez inne uczelnie i środowiska. Dzisiejsza uroczystość jest świętem naszej alma mater, która może cieszyć się sukcesami i dobrą sławą swych pracowników i wychowanków. Wszystkim Państwu serdecznie gratuluję.
W Auli Kryształowej Szkoły Głównej Gospodarstwa Wiejskiego w Warszawie odbyła się uroczystość wręczenia dyplomów doktorom habilitowanym i promocja doktorów SGGW. Podczas ceremonii pracownikom uczelni zostały również wręczone odznaczenia państwowe, medal Komisji Edukacji Narodowej, a także odznaka honorowa za zasługi dla SGGW.
Dostojni goście, SGGW służy rozwojowi gospodarczemu i intelektualnemu polskiego społeczeństwa. Kształci i prowadzi badania naukowe na akademickim poziomie, a w ostatnich latach stawia mocny akcent na dynamiczny udział swych pracowników w międzynarodowych projektach badawczych, edukacyjnych i wdrożeniowych. Bowiem nauka jest jedna i powinna być rozwijana z wykorzystaniem najlepszych praktyk, dorobku i możliwości badawczych świata. Musimy zatem bardzo dbać o jakość i praktyczny wymiar prac badawczych, o naukowy rozwój kadr, by być w gronie uczelni najlepszych. Zdaję sobie sprawę z tego, jak wiele pracy i zaangażowania wymaga przygotowanie projektów, ale innej drogi dla zapewnienia rozwoju badań nie ma. Niezmiernie cieszy fakt, że poziom tych badań prowadzonych w obszarze rolnictwa, biologii, środowiska, gospodarki żywnościowej, nauk weterynaryjnych, ekonomicznych lub technicznych należy do wyróżniających się w kraju. Od dziś przyszłość polskiej nauki spoczywa również w Państwa rękach. Dbajcie więc o jej rozwój, nie ustawajcie w zdobywaniu nowych umiejętności.
Mam zaszczyt poinformować, że prezydent Rzeczypospolitej Polskiej Bronisław Komorowski nadał odznaczenia państwowe zasłużonym pracownikom Szkoły Głównej Gospodarstwa Wiejskiego. W imieniu prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej aktu dekoracji dokona doradca prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej pan profesor Tomasz Borecki.
Złotymi, srebrnymi i brązowymi medalami za długoletnią służbę, przyznawanymi osobom o wyróżniających się osiągnięciach oraz dorobku naukowym, przynoszącym znaczną korzyść państwu i obywatelom, za wzorowe, wyjątkowo sumienne wykonywanie obowiązków wynikających z pracy zawodowej w służbie państwa, odznaczonych zostało 106 pracowników SGGW.
Magnificencjo, panie rektorze, Wysoki Senacie, wielce szanowni państwo, gratuluję w imieniu pana prezydenta tych odznaczeń. Dziękuję państwu za państwa pracę i składam też wszystkim państwu Dobre życzenia, najlepsze, dobrej pracy tu w tej małej naszej ojczyźnie, dla dobra naszej dużej ojczyzny i życzę Państwu wszystkiego, co dobre w życiu osobistym. Niech się Państwu darzy.
Medalem Komisji Edukacji Narodowej przyznawanym w dowód uznania za szczególny wkład w oświatę i wychowanie wyróżnionych zostało 17 osób, zaś honorową odznakę za zasługi dla SGGW otrzymało 8 osób. Podczas uroczystości 12 doktorów habilitowanych otrzymało z rąk Jego Magnificencji rektora SGGW profesora doktora habilitowanego Alojzego Szymańskiego dyplomy będące zwieńczeniem ich długoletniej i intensywnej pracy, a także osiągnięciem statusu samodzielnego pracownika nauki.
Jesteśmy dumni, że uzyskaliśmy dyplom uczelni o bogatej, dwustuletniej tradycji. Uczelnia, która dynamicznie się rozwija pod względem naukowym, dydaktycznym i organizacyjnym. Uczelni, gdzie duch naukowej ciekawości świata jest żywy i przenika wszystkich członków akademickiej społeczności. Nasz udział w tej dzisiejszej uroczystości jest podsumowaniem wysiłku i długoletniej pracy badawczej. Ale w tym szczególnym dniu jesteśmy świadomi, że nie byłoby to możliwe, gdyby nie pomoc i życzliwość ludzi i instytucji. Chcemy im wszystkim złożyć gorące podziękowania. Dzisiejsza uroczystość i odebrane dyplomy traktujemy jako rodzaj zobowiązania do poszukiwania wiedzy, kształcenia i wychowania młodzieży w duchu najlepszych wzorców przekazanych nam przez naszych wybitnych profesorów.
W poczet doktorów weszło 31 młodych naukowców, którzy zgodnie z tradycją złożyli uroczyste ślubowanie doktorskie przed Jego Magnificencją rektorem oraz całym senatem SGGW, a także odebrali dyplomy doktorskie z rąk swoich promotorów.
Dostojni doktoranci, poddaliście się próbom prawem przepisanym dla tych, co uczonego doktora miano i godność pragną osiągnąć. Przebyliście te próby chwalebnie. Przychodzicie, abyśmy was w tym uroczystym zebraniu ozdobili zaszczytem, który zdobyć zamierzaliście. Lecz wprzódy trzeba wam zapewnić nas, że będziecie zawsze takimi, jakimi wam być nakaże godność dzisiaj otrzymana, jakimi spodziewamy się po was, że będziecie, przeto złożycie ślubowanie. Zali to przyrzekacie, ślubujecie sercem szczerym?
Przyrzekamy i ślubujemy.
Zatem nic nie stoi na przeszkodzie, abyśmy wam nadali godność, którą chcieliście osiągnąć. Sprawa wyznaczony postanowienia wydziałów wykonujący ogłaszam moc prawną uchwał rad wydziałów.
Szanowny panie rektorze, na pańskie ręce składamy podziękowania naszej Alma Mater i wszystkim jej pracownikom. Jesteśmy dumni, że w dniu dzisiejszym otrzymaliśmy dyplomy doktorskie tej uczelni, dzięki czemu możemy czuć się częścią jej pięknej i bogatej tradycji. Jednocześnie jesteśmy świadomi dużej odpowiedzialności wynikającej z otrzymania tytułu doktora.
Uroczystość nadania odznaczeń pracownikom, wręczenie dyplomów oraz promocja doktorów to prawdziwe święto uczelni, o której randze stanowią właśnie jej pracownicy, wychowankowie i absolwenci. To święto jest niezwykle ważnym wydarzeniem dla całej społeczności akademickiej SGGW.
To jest ważny element życia akademickiego i myślę, że dla uczelni podkreślanie takich ważnych momentów jest bardzo ważne. Ale dla nas ma znaczenie szczególne. Przebieramy się po raz pierwszy w togę. Jest to naprawdę niesamowite wrażenie. Tu wchodzi człowiek po schodach, boi się, że się potknie. I to podkreśla te lata pracy, wysiłku, że warto to, myślę, w ten sposób uczcić, żeby samemu wiedzieć, że ten ważny moment nadszedł.
Przede wszystkim jesteśmy niezmiernie zaszczyceni tym faktem, że otrzymaliśmy dyplomy doktorskie właśnie uczelni SGGW w Warszawie. Jesteśmy naszym promotorom i opiekunom bardzo wdzięczni za poświęcony nam czas, za ten wysiłek i trud, jaki włożyli, żeby pomóc nam, żeby te rozprawy doktorskie powstały, no i żeby były dobre, żeby wnosiły w ogóle coś do nauki, żeby to nie były tylko puste słowa.
Kiedy sam odbierałem dyplom doktora i świat się bardzo zmienił od tego czasu i wiem, że ich życie teraz będzie dużo trudniejsze niż my tych kilka, kilkanaście lat temu. I życzę im w związku z tym siły, wytrwałości i wewnętrznej energii, bo ci najlepsi wygrają, przebiją się i osiągną sukces, żeby pamiętali, że to jest taki stopień, z którego można się odbić.
Niech ten dzisiejszy dzień będzie początkiem Państwa obfitujących w sukcesy karier naukowych. Życzę Państwu, abyście zawsze dokonywali słusznych wyborów, a po latach z dumą mogli powiedzieć, że Wasze osiągnięcia przyczyniły się do rozwoju świata.